Otoczenie zewnętrzne polskiej gospodarki w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będzie ponownie wymagające. Ciągle będziemy odczuwać echa pandemii, także skutki wojny na Ukrainie. Będziemy mieli najsłabszy wzrost gospodarczy w światowej gospodarce od trzydziestu lat, pomijając epizody kryzysowe związane z globalnym kryzysem finansowym w Stanach Zjednoczonych i z pandemią. To na pewno będzie oddziaływać negatywnie na koniunkturę w polskiej gospodarce. Krajowa polityka pieniężna będzie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku oczekiwać na skutki dość znaczących podwyżek stóp procentowych dokonanych w trakcie dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego roku. Przewidujemy, że Rada Polityki Pieniężnej nie zmieni stóp procentowych N B P, czekając na efekty dezinflacyjnego spowolnienia wzrostu gospodarczego i wcześniejszych podwyżek stóp procentowych.
Rok dwa tysiące dwudziesty drugi zapisze się w naszej pamięci przede wszystkim pod hasłem inflacja. My prognozujemy, że rok dwudziesty trzeci zapisze się w naszej pamięci pod hasłem dezinflacja, czyli wreszcie po takim szczycie inflacji, który zobaczymy w styczniu i lutym, kolejne miesiące przyniosą nam poczucie ulgi i proces stopniowego obniżania się inflacji. To właśnie dezinflacja będzie hasłem przewodnim dwudziestego trzeciego roku, prowadząc inflację na koniec roku do jednocyfrowego poziomu. Każdy okres spowolnienia gospodarczego niesie ze sobą automatycznie silne obawy o to, że, e, to spowolnienie doprowadzi do silnego wzrostu bezrobocia. Ten scenariusz naszym zdaniem dla polskiej gospodarki jest na dziś, e, cały czas bardzo mało prawdopodobny. To, czego powinniśmy się spodziewać, to dosyć stabilne, bezpieczne zatrudnienie, ale kosztem wolniej rosnących, e, wynagrodzeń, na które w wielu firmach po bardzo silnym uderzeniu kosztowym nie ma po prostu już miejsca.
Obserwujemy również, że hamują procesy inwestycyjne, przy czym w drugiej połowie przyszłego roku zakładamy, że uruchomienie na większą skalę inwestycji z Krajowego Planu Odbudowy, jak i inwestycji zbrojeniowych właśnie spowodują takie cykliczne odbicie inwestycji.